Jakub Kowalski, nowy zawodnik GKS-u Tychy, jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kuba, witamy w Tychach. Jesteś dobrze znany kibicom w województwie śląskim. Ostatnie sezony spędziłeś w Ruchu Chorzów i Podbeskidziu Bielsko-Biała. Co przekonało Cię do gry w GKS-ie Tychy?
No, perspektywa przede wszystkim, plany tego klubu na najbliższe lata. Na pewno widać już to na pierwszy rzut oka, jeśli chodzi o stadion, że te aspiracje tego klubu są, a ja chcę walczyć o jak najwyższe cele.
Twoje pierwsze wrażenie po wejściu tutaj na stadion?
No na pewno bardzo ładny stadion. Myślę, że na boiskach Ekstraklasy też by był jednym z ładniejszych.
Spora liczba występów i w Ruchu Chorzów, i w Podbeskidziu Bielsko-Biała. To doświadczenie na pewno zaprocentuje w pierwszej lidze.
No na pewno będę chciał udowodnić, że nie przyszedłem tutaj na jakąś tam emeryturę, tylko powalczyć o coś więcej. Ja osobiście chcę jeszcze wrócić do tej Ekstraklasy. Mam nadzieję, że to się uda, możliwe, że z GKS-em Tychy.
Jakie są Twoje mocne strony, na której strony pomocy czujesz się najlepiej?
Nie ma różnicy dla mnie, czy gram na prawej, czy na lewej. Wiadomo, że to są takie same zadania jak w ofensywie, jak i w defensywie, tylko że troszeczkę inaczej to wygląda właśnie w ofensywie, ale nie ma dla mnie to jakiegoś większego znaczenia.
Czy znasz któregoś z zawodników GKS-u Tychy, czy z którymś z nich miałeś okazję już grać?
No, znam Marcina Radzewicza, z którym grałem kiedyś w Arce Gdynia, znam Seweryna Gancarczyka, tak troszeczkę mniej, ale poznaliśmy się, i też Macieja Mańkę.
No i wielu wspólnych znajomych pewnie będzie w pierwszej lidze, no bo zagramy m.in. z Górnikiem, no i właśnie z Podbeskidziem. To bez wątpienia będzie jedna z ciekawszych pierwszych lig, no w ogóle w historii.
No na pewno coraz więcej jest dobrych zespołów w pierwszej lidze, coraz więcej zawodników z Ekstraklasy też przechodzi do pierwszej ligi, także jest coraz mocniejsza ta liga. No i te drużyny widać, że się wzmacniają.
Twoją drugą pasją podobno jest gotowanie. Czy tutaj zawodnicy, koledzy z szatni mogą liczyć na jakieś przepisy?
No, jak poproszą, to na pewno się dogadamy.
Jakie są twoje dania popisowe?
No, lubię bardzo kuchnię włoską, także myślę, że na tym się najbardziej skupiam.
Kuba, to jeszcze jedna kwestia, bo walczysz nie tylko na boisku. Wiemy, że masz dwóch synów chorych na mukowiscydozę. Całe środowisko piłkarskie zaangażowało się w tą pomoc. Powiedz nam, jak teraz wygląda ta sytuacja.
To znaczy, no, ja się przede wszystkim skupiam na piłce i nie chcę, żeby to było rozpatrywane, że jestem myślami z synami. To było 4 lata temu, gdy się urodziły, to był najcięższy okres. Teraz już jest to wszystko za mną, jestem z tym oswojony. Jest to codzienność, która będzie już do końca, ale to mi nie zaprząta głowy. Jestem w 100% profesjonalistą i na tym się skupiam.
Dziękuję za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję bardzo.